Dobra, więc na razie będę chciał, żeby spawn wyglądał, uwaga, tak jak jest w grze Brookha-, Brookhaven. Brookhaven, nie wiem, jak to się wymawia. Na Roblox y, chyba pr- każdy prawie zna, a jak nie zna, to jest gra role, ro, roleplay się mówi chyba. A jak ktoś nie wie, co to jest gra ro, roleplay, <laughs> R P. R P to jest takie, że po prostu na przykład się odgrywa różne role. Nie wiem, na przykład to jest jakby takie miasto. Kurczę, będę musiał zmienić znowu spawn pointa. I oczywiście jak ktoś by dołączył, to możecie, bo serwer nie będzie ciągle otworzony. Aha, bo ja to zrobiłem na Aternosie i ktoś jakby to musi być uruchomione. Nie, możecie dać porady w komentarzach. Bo ja zbyt... Jeszcze Aternosa zbyt tak nie ogarniam bardzo. I oczywiście możecie pisać, czy na przykład da się zrobić jakoś lepiej spawna. Hmm. Bo to jest tylko takie... No, bo da się lepiej zrobić na pewno. Już i za niedługo już podam I P serwera. No ale jak dołączycie i zobaczycie coś takiego, to musi, musicie wiedzieć, że to jest to, co trzeba. I będzie, i tutaj nic nie ma, więc damy, zrobimy lasek sobie. Bo tak naprawdę to ekipka, nie wiem, może grać Gabik, ale nie wiem, czy Nula będzie grać, bo ona nie ma. My będziemy z nim raczej jakoś to połączę. Ale dobra, teraz trzeba wyhodować drzewa. Jeden, dwa, trzy. Żeby było, że można trzeba na przykład sobie domek zbudować albo pościnać drewno. Bo mi się wydaje, że najbliższe... <clears throat> O, najbliższe drewno jest, nie wiem, gdzieś tam daleko. O, ale są statyw ustawiony. Ale trudno. Jeden, dwa, trzy. Nie wiem, bo ja to robię w takich odległościach. Stawiam drzewa. A raczej dobry seed. Mam nadzieję. I czasem, uwaga, ja na razie ja jestem sam adminem. I raczej chciałem coś takiego, żeby na razie zbyt jakby tak daleko nie odchodzić od spawna. Dlatego, że jak na przykład by było więcej osób. Oj, uwaga, jest P V P włączone, więc nie wiem, czy włączyć, czy wy-, wyłączyć.
Powiedzcie. Szkoda, że na razie nikt nie subuje. Dobra. Razem na żamy drzewa. Świetnie. O! O. No to chwilę będzie trzeba tak porobić. Uważajcie w tym lasku. O, i pierwsza osoba, bo ja też będę na przykład, bo to są niby tylko testy i coś takiego na budowanie, tylko niby, ale też na przykład będą też różne na przykład skrzynki rzadkie, takie wiecie, jak są na innych serwerach. Czekajcie, trzeba zrobić dróżkę taką małą. To dam ścieżka. W ogóle zapraszamy do admina. Y, admina też chętnie przyjmę, żeby na przykład ktoś był, który pomaga budować. Nie wiem, czy komuś będzie się chciało, ale zap- zapraszam na serwer po prostu. No co innego powiedzieć, zapraszam na serwer. Jest wszystko. I zaraz już wam podam I P, tylko jeszcze muszę zrobić coś. O, i na razie na przykład nie ma komend, jak na przykład kod albo coś. <clears throat> To wtedy, jak ja będę na serwerze, raczej będę, ym, jakby to wtedy napiszcie zero i musicie napisać kod, tak, tutaj się wyświetla zero kod dwukropek i kod to jest nowość i N z dużej litery. Jak coś takiego napiszecie, ja to raczej zauważę, <clears throat> to wtedy ja wam dam taką pewną skrzynkę, w której jest kilka rzeczy fajnych, a jak chcecie, to mogę wam ją pokazać. Dostaniecie szalkera pod nazwą Biała Nowość <clears throat> i tam jest prezent, a w tym jest żelazny hełm, żelazny napierśnik, żelazne nogawice, żelazne buty, żelazny miecz, siekiera, łuk i strzała niewidzialności. Ja będę musiał coś takiego zrobić.
Oczywiście i można nawet i tą komendę, komend, no nazwijmy to polecenie, można pisać <clears throat> co jakiś czas, bo na przykład jak będziecie ciągle na przykład co minutę spamić, to wtedy może być nawet ban. No ale nie wiem, no i oczywiście jest. Proszę. No i zapraszam na serwer. A, o Boże, o jest. A ten serwer to nie połączył się. He. Uwaga, uwaga. Adres serwera taki jest. Możecie sobie zastopować, wpisać. Nawet wpiszę mini build Zoomowice. Tak się nazywa, mini build Zoomowice. Adres serwera to jest mini build zoomowice kropka aternos kropka me. Gotowe. I to, jej, tutaj widzicie, tutaj piękna ikonka kanału, która jest bardzo rozpikselowana. Oczywiście daję to na górę. I proszę nie patrzeć na te wszystkie serwery. Ja wam pokażę. To przypadek, to przypadek, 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 bo my to z kolegą robiliśmy. To też jest przypadek. To stary serwer, a to nie jest przypadek. No i tak wygląda serwer oczywiście. Tadam. Więc piszcie takie komendy. A, bye.